Witam Was w kolejnej próbie trafienia czegoś dobrego w FIFA. Bez przedłużania lecimy z pierwszą paczką. Może w końcu w tym odcinku uda się coś trafić, no ale widzę, że to oczywiście bez walkoutu i chyba bez banerów nawet. Także zaczynamy Kondogbią. No dobra, niech będzie. Oczywiście pokażę Wam te paczki, które na przestrzeni tych tam kilku dni czy tam tygodnia były najlepsze albo jakieś tam ciekawsze, bo nie ma sensu w takich trafieniach Kondogbia wszystkich pokazywać. No to znowu bez walkoutu, ale za to są banery z Niemiec, S P O. O, czyli to jest Havertz, no to Havertz osiemdziesiąt pięć. To jest traf, który można zaakceptować. Przyda się, coś tam pewnie kosztuje, więc jak najbardziej spoko. Dobra, kolejna paczka, zobaczmy, co w niej się kryje. Ekrany są z Austrii? A, dobra, to David Alaba, osiemdziesiąt cztery. Spoko, też spoko traf. Nie można narzekać. Zawsze to lepiej niż jakieś osiemdziesiąt dwa. Oprócz niego nic ciekawego. Dobra, player pick osiemdziesiąt. Zobaczmy, co to będzie. Może w końcu coś. I jest, jest w końcu jakiś wysoki overall dziewięćdziesiąt jeden. Kevin De Bruyne. No i w końcu. Oczywiście wolałbym innego zawodnika, bo z tego względu, że jeśli nie widzieliście, to trafiłem już niewymienną kartę Kevina De Bruyne osiemdziesiąt dwa. No ale co K D B to K D B, nie ma co narzekać. Dobędzie do S B C, na pewno się przyda. Dobra, tutaj w ogóle zapomniałem nagrać wam, jak odbieram paczkę z ikoną za swapy. No ale ważne, że najważniejsze, że jest paczka. Zobaczmy, co się będzie w niej kryło. Powiem tak, nie chcę ani Piresa, ani Lamparda, nie? Więc jak będzie Anglia albo Fran-, Francja, no to będę się trochę stresował, powiedzmy. Więc zobaczymy. Nie, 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 nic się nie nastawiam, bo ja nic nigdy za dobrego nie trafię, więc lećmy z tą paczką. Zobaczymy, co tutaj będzie. Oczywiście walkout jest, zobaczmy teraz tylko jaka flaga. Serbia, no czyli to musi być Nemanja Vidić. Hmm. No był do odebrania za siedem icon swapów, ta paczka kosztowała osiem. No ale myślę, że taki Nemanja Vidić jest o wiele ciekawszy niż Pires czy Lampard, to z pewnością. Ciekawe, ile kosztuje. No myślę, że będę chyba w sumie przetestuję go w najbliższych spotkaniach, zobaczymy. Nie, no dobra, to nie, to nie jest aż taki zły traf. Ile? Pół miliona. Pół miliona coinsów za osiem icon swapów. Całkiem spoko. Szczegóły zawodnika. Może być, może być na pewno. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. To sobie powiedzmy szczerze.
Dobra, to zrobiłem T S B C o rzadkiego obrońcę, pomocnika i napastnika osiem dwa plus. Zobaczmy, co w tym. Najpierw tutaj obrońcę, może jakiś walkout. No nie, no nie tym razem, ale są ekrany. Bramkarz? Jej, ja w ogóle zapomniałem, że bramkarze mogą być w tej paczce i tak mówię, co jest, co ja otworzyłem w końcu, ale osiemdziesiąt cztery. Akurat S B C o, o rzadkiego obrońcę osiem dwa plus nie było trudne, nie było kosztowne, może tak, więc spoko może być. Zobaczmy teraz pomocnika. No, pomocnika tak samo było mało kosztowne. Najgorsze było tego napastnika. Pewnie będzie najgorszym trafem. No tutaj też tylko ekrany. Z Austrii Alaba? Nie, nie, teraz ten. Y, Sabitzer chyba tak on się nazywa. Tak jest. No osiemdziesiąt trzy, no. Jak na paczkę osiem dwa plus, no to powiedzmy sobie szczerze, że szału nie ma. No i ostatnia paczka z tych trzech. Tamte sobie zostawię na toty, bo są za pięćdziesiąt tysięcy. No tutaj oby walkout może jakiś? No nie, no nie ma. No dobra, ale nie ma nawet ekranów, Jezu. To wę. Dobra, jeszcze cztery player picki, osiemdziesiąt plus. Zobaczmy, co tutaj się będzie kryło. Może jakiś walkoucik, może kolejny Kevin De Bruyne. No nie, no nie. Jest Krychowiak, ale nie bierzemy go. Dobra, chodźmy teraz na koniec. Tutaj na końcu może się coś kryje dobrego. Pizzi jest, jest lepiej. Niech tak będzie osiemdziesiąt pięć, potem osiemdziesiąt sześć i będzie spoko. O, dwóch Polaków, no ale nie będę ich brał, no bo wiadomo, wyższy overall Zakaria. No i ostatni player pick. Pjanić. No Pjanić jest spoko. Nie ma co. Jest ok. Dobra, tutaj jeszcze dostałem za ten, za dziesięć wygranych FUT Champions, player picka. Zobaczmy, co to się kryje, pewnie nic dobrego. No właśnie, osiemdziesiąt dwa. Kolejna paczka. Co tutaj by otworzyć? Niech będzie duża złota paczka premium. Bez walkoutu. Ale inform. Taki plus. I ta paczka jest wymienna, więc te dziesięć tysięcy jest ok. Nie będę narzekał, paczka nie jest jakaś wygórowana, więc niech będzie. No oprócz niego nic ciekawego. A nie, jest cień, jest trzy tysiące monet. Czyli w sumie paczka spoko. Jak za piętnaście tysięcy to było fajna. Tutaj co się kryje? Tak zwane nic, William. Dobra, niech on będzie.
Zrobiłem jeszcze jedno S B C rzadki pomocnik osiemdziesiąt dwa plus. Tam jeszcze kiedyś robiłem parę dni temu, wy to wiecie wszystko w jednym materiale, ale ja robiłem trochę wcześniej sobie to. Co tutaj będzie? Argentyna, czyli to musi być Banega, który jest bezużyteczny, no ale osiemdziesiąt trzy się przyda. Mała złota paczka piłkarzy. No, ten tydzień był średni, jeśli chodzi o paczki. Zobaczmy, z czym skończymy. Był K D B, było Vidic, jest Inform teraz na koniec. No właśnie, tak można podsumować wszystkie moje trafy w tej Fifie. Taremi. Tym zakończymy.